Moja pasieka, jak mało która pasieka w Polsce, posiada czystą pszczołę primorską. Czysta pszczoła primorska. Czysta pszczoła primorska tworzy do zimy bardzo małe rodziny. Do zimy tworzy bardzo małe rodziny. Jest to pszczoła, która naturalnie występuje. Pszczoła, która naturalnie występuje no, w okolicach Murmańska, no ogólnie rzecz biorąc tam w części azjatyckiej Rosji. Amerykanie zbudowali bardzo dużo linii pszczół opartych na pszczele primorskiej. Niemcy też do tego się troszeczkę dołożyli. Teraz pora na nas. Pszczoły primorskie bardzo dobrze zimują, startują dopiero w trakcie rzepaku. Tutaj mamy inne robaczki. I też to są szare pszczoły. Też to są szare pszczoły o bardzo wysokiej odporności na warozę, tak jak mówiłem, nie tworzące jakichś gigantycznych rodzin. Zobaczymy, co się znajduje pod spodem. Zaraz zobaczymy, co jest pod spodem. Pokaż to. Są pszczoły. Tak jak mówiłem, nie ma tutaj dużej siły, ale ta pszczoła nie służy do tego. Ta pszczoła ma zbierać pożytki z drzew, czyli w momencie, kiedy zaczynają kwitnąć drzewa, to mamy koniec, drzewa wybitnie obfitujące, mamy koniec maja, początek czerwca, czyli cały czerwiec i lipiec, wtedy te rodziny są w pełnej sile. W wcześniejszym okresie, wcześniejsze pożytki stanowią dla tej pszczoły pożytki rozwojowe. Pszczoły te są podobno odporne na warozę, radzą sobie z warozą. Ja stosuję tutaj minimalistyczne leczenie, ale też nie zauważyłem, żeby z tymi pszczołami cokolwiek złego się działo. No tylko ten rozwój, tak? Jakbyśmy poprawili u nich rozwój, ale myślę, że poniekąd ten późniejszy rozwój też wiąże się z tym, że mają dłuższą przerwę w czerwieniu i w ten sposób też jakoś ta waroza jest redukowana. To nie jest pszczoła dla osób, które chcą zbierać miód z rzepaków, z wczesnych pożytków. Ta pszczoła potrzebuje, oryginalna pszczoła primorska potrzebuje dopiero pożytków od połowy maja do końca czerwca. Później utrzymuje się w miarę dużej sile i znowu się składa do zimy w taką średnią, czasami małą siłę. W tamtym roku zimowaliśmy ją na jednym korpusie, były 4 uliczki pszczoły, w tym roku jest troszeczkę lepiej. No ale to jest oryginał, tak? Bez krzyżówek. W krzyżówkach już wygląda to troszeczkę lepiej.